Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Na rozluźnienie tej całej atmosfery mam dla Was archiwalne momenty z życia Cywila, czyli mojego psa, Goldena Retrievera. On jest y, teraz już dużym pieskiem, już ma prawie sześć miesięcy. E, natomiast jeszcze niedawno był takim malutkim szczeniaczkiem, taką malutką kuleczką. Stwierdziłam, że zbiorę te wszystkie momenty, które mam na telefonie i na komputerze, zlepię je w jeden filmik i Wam po prostu pokażę, żebyście zobaczyli, jaki był słodki. W sensie teraz też jest słodki, ale wtedy był takim malutkim, malutkim szczeniaczkiem i nawet nie wiem, kiedy to się wydarzyło, kiedy on tak urósł. Na tą chwilę nie jestem w stanie już go nawet podnieść, bo waży ponad dwadzieścia kilo. Wtedy jeszcze był takim malutkim maleństwem. No i z miłą chęcią będę wracać do tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam też się spodoba. Oczywiście zostawiacie kciuki w górę. Jeszcze pokażę Wam, jak Cywil teraz wygląda. Wielkie, duże, prawie sześciomiesięczne już psisko, które sobie śpi, bo był na pięknym i cudownym i superanckim spacerku, tak? Oż ty moje takie piękne. No już ci nie przeszkadzam, śpij sobie tu, niedźwiadku. Taki wielki pies. No co, psino, wyciągasz się? O, jak się pies wyciąga! No nie wierzę. Cywil czasami tak ma, że po prostu wyłączają mu się baterie i jest nie do ruszenia, nie? Nie do ruszenia psina. No, będziemy się czesać. Ej! Och Boże, Cywilku! Kto to się tak cieszy? <laughs> Cywiś. No piękny jesteś. <laughs> Myśli. O, biegnie. Trzeba uczesać misiaka. No, chodź, będziemy się czesać. Delikatnie pieska czeszę. W nagrodę dam Cywilowi marchewkę. To jest taki gryzak. On bardzo lubi marchewkę. To jest nieszkodliwa dla szczeniaków, także śmiało można dawać, nie? Cywilek? Proszę. Twoja ulubion- twój ulubiony gryzak. Cywil, możesz mi powiedzieć, co ty wziąłeś? Możesz mi powiedzieć, co ty wziąłeś? Czy to są bokserki z czyjegoś ogródka? To są bokserki z czyjegoś ogródka. Cywil, oddawaj te bokserki. Zostaw je. Musisz je odłożyć. To nie są twoje majtki. Cywil, od, odłóż je natychmiast. Wstyd robisz. Mam nadzieję, że są czyste chociaż.
Chodź, kochany. Niam, niam, niam. Niam, niam, niam.
Nie zrobiliśmy nic.
Nic. Po prostu się chwilę pobawiliśmy wtedy, kiedy się wszyscy uczyli, a jak był czas na zabawę, to piesek postanowił iść spać.
Ciekawe, czy będziemy, jak to będziemy oglądać, to będziemy dumni z naszego pieska, jakie super umie już rzeczy.
Miejmy nadzieję. Jak wychodziliśmy, to jakiś pan mówi, no a ja z moim psem ćwiczyłem do mnie w lesie. A ja tak, o, ciekawe. Ciekawe, czy my kiedykolwiek będziemy ćwiczyć do mnie. Dobry pies. Piątka. Dobry pies. Prawa łapa. Prawa łapa. Prawa łapa. Dobry pies. Piątka. Dobry pies. Wygodnie ci? Czy taki wyspany? Co? Zrobiłeś siku? Chodź. Idziemy dalej.
Powiedz.
Papajki. Cywil.
Kropelki. Puszczamy kropelki. Kropelki. Tak ci się podoba, jak się zapadasz w śnieg? No super, w ogóle masz... Co ty tam kopiesz? Śmieszku ty. Idziemy dalej? Co? Tamta dziura też fajna. Dobre? Widzę cię. Widzę, co robisz. Cywil. Zostaw cywilek. Chodź, pobawimy się szarpakiem. Chodź, chodź. Siad, siad. Dobry pies. Łapa. Dobry pies. Dobry piesek. Ej! Dobra, to może być już twoja szczotka do zabawy, aczkolwiek e, powiem ci, że masz tutaj tyle e, rzeczy. No tak, no pokaż mi, pokaż mi, co tam masz, co tam masz. No szczota jest wspaniała. E, w sumie szczotka robi za takiego szarpaka, bo e, podobną funkcję spełnia. <laughs> Nie? Szarpak, normalnie szarpak. Tak, cywilek? Szarpak. Dzień dobry, kochany, wstajesz czy nie? Wstajesz, cywil? Nie ma sensu z tobą nagrywać, naprawdę. Co? Zabrał ci skarpetę. Do budy, do budy. Co? Niedźwiedziu? Co, mój niedźwiedziu? Na chwilę obecną e, mam wrażenie, że cywil jest taki <laughs> trochę zmęczony, ale chciałby się bawić. Generalnie nic nie jadł, więc jest na czczo, bo jeszcze będziemy pobierać <laughs> krew. Co ty robisz, cywil? Ale nie wiem. No i co? Kapciu? Kapciu? Taki jestem brudny, tak? Taki brudny pies. Cywil pierwszy raz widzi śnieg. Cywil, jak się z tym czujesz? Fajny? Fajny śnieg? Cywil, smakuje ci, co? Ale pycha. Pycha śnieg. No już idę z tobą, idę. Ja sama się zakopuję, wiesz? Idziemy dalej. Jesteśmy w Tatrach, jest fajnie. Fajnie? Co tam w tej dziurze? Co tam w tej dziurze?
Tam są dzieci. Patrzysz na dzieci. Poszedłbyś do dzieci? Nie no, pyszczek to masz teraz piękny. A czemu ty mi gryziesz? Au! No co? Cywil, cywil, cywil. Czy jesteś szczęśliwy? Zobacz, jakie masz piękne, poczesane włoski. Naprawdę, wyglądasz pięknie. Możemy iść już na spacer. No. Pewno, że nie możemy nie reagować na to, jak wychodzimy i wchodzimy do domu. Cywilek, idziemy. Nie wolno, cywil, nie! Nie! Nie wolno. Nie wolno! Złaź! Nie, cywil, nie. Nie. Czy jesteś szczęśliwy? Zobacz, jakie masz piękne, poczesane włoski. Naprawdę, wyglądasz pięknie. Możemy iść już na spacer. No. Ktoś tu się budzi. Kto tu się budzi? Budzisz się? Halo? Och, siewoty. Siewoty.
Dzięki za oglądanie tego filmu, mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawiacie kciuki w górę, jeśli chcecie filmy z cywilem. A ja Was zapraszam na mojego Instagrama, żeby być zawsze ze mną na bieżąco. I widzimy się w kolejnych filmach. Pamiętajcie też o subskrypcji kanału, żeby pozwolić mi się tutaj rozwijać na tej platformie YouTube'owej. A my się widzimy w kolejnych odcinkach. Buziaki, pa!